Przemeblowałam swoją pracownię. Może to nic wielkiego. Przesunąć stół, przestawić parę rzeczy. A jednak mam wrażenie, że coś razem z tym się we mnie poruszyło. Ten stół, dawny blat kuchenny, postawiony na koziołkach z Ikei, stał kiedyś na środku pokoju. Teraz przestawiłam go bliżej okna, bliżej światła i ogrodu. Za oknem listopad. Drzewa prawie bez liści, ogród cichy, jakby odpoczywał po lecie. Na szybie wiszą dwa witraże. Dzień i noc. Lubię patrzeć przez nie na świat. To prezent od Ajki. Przypominają mi, że wszystko ma swój czas. Na jasność i na cień. Na działanie i na odpoczynek. Na dzień i na noc. To tutaj spędzam większość dnia. Pracuję, dotykam starych desek, które noszą w sobie ślady czasu. Domalowuję drobne elementy. Łączę to, co surowe, z tym, co delikatne. I czasem mam wrażenie, że one też odzyskują oddech. Tak jak ja kiedyś. Kiedy siedzę przy stole i patrzę w dal, mam wreszcie czas, żeby pomyśleć o życiu. I wtedy czuję, że to, które mam teraz, jest spokojem, na jaki długo czekałam. Jest moją nagrodą za tamto życie. Szczęście nie przyszło nagle.
Nie ma w nich wielkich słów ani fajerwerków. To poranna kawa z Wojtkiem. To rozmowa, która nie musi niczego tłumaczyć. To dłonie ubrudzone farbą. I deska, która czeka, aż ją dotknę. To widok ogrodu, który się nie śpieszy. To codzienność, w której wszystko jest na swoim miejscu. Bo przestałam wracać do tego, co było. Pozwoliłam temu odejść. Zrozumiałam, że nie można żyć wciąż w tym samym rozdziale. Że jeśli ciągle go czytasz, nie dowiesz się, jak kończy się książka. Na ścianie powiesiłam obraz przedstawiający trzy lecące balony. Każdy z nich przypomina coś, co puściłam. Wspomnienie, ciężar i słowo muszę, którego już nie chcę nigdzie nieść. Zostało tylko mogę. Mogę patrzeć, tworzyć, oddychać, być. Głaskać koty, iść na spacer, tworzyć deski, rozmawiać z Wojtkiem, spotkać się z dziećmi, wysłuchać, co mają do powiedzenia. Dzisiaj wiem, że przeszłość nie znika. Ona po prostu staje się częścią nas. Taką, która nie boli, tylko uczy. Uczy odróżnić to, co ważne, od tego, co tylko głośne. Uczy ciszy, wdzięczności i prostoty. I chyba dlatego nie chcę już tam wracać. Bo jeśli wciąż oglądasz się za siebie, nie widzisz, że przed tobą jest jeszcze tyle światła. Przeszłość już mnie nauczyła, że wszystko przychodzi wtedy, kiedy jesteśmy gotowi na zmianę, na spokój, na szczęście. A ja jestem gotowa na dokończenie remontu, na kolejny obraz, kolejne deski, na życie, które nie goni, tylko płynie.
Cześć kochane dziewczyny i cześć kochani chłopacy. Grażyna Wolańska, tym razem z Killerem. No, Killer ma chore oczy. Całe szczęście mamy blisko weterynarza, który nas wspiera i przepisał nam kropelki. Puszczę cię, Kilus, przepraszam. Przepisał nam kropelki, więc miejmy nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. Killer jest tym kotem z białaczką i on bardzo często choruje na oczy. No i raz na jakiś czas po prostu niestety musimy to skonsultować z wetem i musi dostawać krople. Przede wszystkim to chciałam przeprosić te osoby, które czekały w poniedziałek na film i się nie doczekały. Wiem, że takie osoby istnieją po drugiej stronie, a tu z uwagi na to, że często mi piszecie, że czekaliście na film. Bardzo przepraszam. Wiecie, dla mnie ten przełom, początek listopada jest takim momentem, kiedy ja się wycofuję tak trochę w głąb siebie i poświęcam ten czas, żeby być z moimi bliskimi, którzy odeszli już. I potrzebowałam takiego czasu, żeby posiedzieć, pomyśleć o nich i stąd wynika, że nie było w poniedziałek filmu. No, mam nadzieję, że przeprosiny zostały przyjęte. Co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? Może te przemeblowanie tymczasowe w mojej takiej mini pracowni, lubię nazywać to pracownią, lubię, będzie dobrym zaczątkiem, początkiem, żeby trochę Wam przybliżyć remont, który będzie najprawdopodobniej gdzieś na początku przyszłego roku. I tak właśnie myślę sobie, że może Wam opowiem, jakie spełniliśmy marzenia remontując ten dom, a jakie marzenia zakopaliśmy bardzo mocno głęboko.
Ale to w następnym filmiku. I co jeszcze, kochani? No, jak na pewno zauważyliście, dziurę, a dziura wynika z tego, że zepsuła nam się zmywarka i została wyniesiona. I doszłam do wniosku, że ja poczekam z nową zmywarką na ten wielki remont, który jest w naszych głowach już od bardzo, bardzo dawna. I mamy taką nadzieję, że w końcu, w przyszłym roku, na początku przyszłego roku, to się ziści, w końcu będziemy mogli zrobić to, co chcieliśmy. Ale to w następnych odcinkach może jeszcze pokażę Wam kubki, bo wiecie, że ja na punkcie kubków mam małego bzika. Całe szczęście kupuję w tej chwili po dwa kubki, bo jesteśmy tylko w dwoje. Nie, moje kubki nie chcą się pobić i jakoś tak właśnie, no wiecie, no a samemu tłuc kubki, żeby kupić nowe, no to by była mała rozpusta. Zaraz Wam pokażę, jakie dokupiłam kubki. I wszystko się wyda, <laughs> ponieważ Wojtek jeszcze ich nie zauważył. Zapewne pamiętacie te miseczki, które Wam pokazywałam. Kupiłam go w lokalnym sklepie. Korzystamy z nich, bardzo nam się fajnie z nich je. Ja jestem bardzo zadowolona i będąc następnym razem w tym samym sklepie, wybrałam sobie takie oto kubki i też dwa, tak samo jak te oto miseczki. Także jak na razie nie mówię, że to jest moje ostatnie słowo. Może będą do tego jeszcze jakieś talerze, bo są w tym sklepie, do których chodzę, więc zobaczymy. Takie oto kubeczki. Więcej grzechów nie pamiętam. <laughs> Ach, no jeszcze się pochwalę, że jadę na weekend do moich dzieci. Dawno się nie widzieliśmy, już się z nim stęskniłam i cieszę się, że jadę, bo No tak, tak. <laughs> No bo tak. <laughs> No dobra, jeszcze w zielone gramy. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że nie dajecie się już tej takiej gorszej pogodzie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Pa. Co tam? No, co tam? Co tam? Kilus? Co tam? Lubimy się? Tak, lubimy się. No wiem, wiem. A jak tam oczka? Wszystko dobrze? Kilus? Co tam?